Witam bardzo serdecznie na briefingu prasowym Koalicji Obywatelskiej. Z nami dzisiaj wyjątkowy gość, minister kultury i dziedzictwa narodowego Bartłomiej Sienkiewicz. Witam bardzo serdecznie posłów ziemi tarnowskiej, posłankę na Sejm Urszulę Augustyn i posła na Sejm Roberta Wardzałę. Witam bardzo serdecznie wszystkich kandydatów do Małopolskiego Sejmiku, kandydatów do Rady Miasta Tarnowa, Rady Miasta Bochni, do Rady Powiatu Bocheńskiego i do wszystkich szczebli władz samorządowych w regionie tarnowskim. Szanowni Państwo, 7 kwietnia zdecydujemy o przyszłości Polski, Małopolski i Tarnowa. W Małopolsce wybierzemy nowe władze w Sejmiku Małopolskim. Wybierzemy nowego prezydenta Tarnowa i zapomniałem właśnie przedstawić tutaj kandydat na prezydenta Tarnowa Jakub Kwaśny z ramienia Koalicji Obywatelskiej. Wybierzemy w Tarnowie również kandydatów do Rady Miasta. O tym, jak ważne są to wybory, jak ważna jest mobilizacja, jak ważne przekonanie o koniecznych zmianach w Małopolsce, o tym opowie minister kultury Bartłomiej Sienkiewicz.
Dzień dobry, proszę Państwa. 15 października doszło do najbardziej naturalnej rzeczy w demokracji, czyli do zmiany władzy. Bo gdyby tak się zastanowić, co to jest demokracja, to jest możliwość powiedzenia rządzącym, macie nie rządzić. I to się właśnie stało 15 października. Problem polega na tym, że nasi poprzednicy zhakowali państwo. Właściwie stworzyli z niego coś w rodzaju prywatnego folwarku. Jeśli teraz w tych wyborach samorządowych uznamy, że właściwie 15 października załatwia wszystko i że się można rozejść do domu, to stracimy niepowtarzalną szansę, ale też zyskamy spore zagrożenie. Ponieważ doskonale wiecie Państwo, że poprzednia władza to były głównie transfery do swoich. I teraz zostawienie jakichkolwiek pieniędzy w rękach tych ludzi jest po prostu ryzykowne. I bardzo proszę wszystkich obywateli i obywatelki Tarnowa, żeby poszli na wybory tak, jak poszli 15 października. Nie zostawili tego samemu sobie, tylko aktywnie zagłosowali z duchem czasu i z duchem zmiany, która następuje w Polsce. Obrazem tej zmiany jest chociażby kandydat na prezydenta miasta Tarnowa, bardzo proszę, Kuba Kwaśny, który przecież sam w sobie jest zmianą pokoleniową. Tarnów zasługuje na zmianę pokoleniową, na nowe spojrzenie, na zupełnie nowe wyzwania. Jestem przekonany, że Jakub Kwaśny wniesie tę historię i potrafi Państwu udowodnić, że ta zmiana nie tylko jest możliwa, ale ona także się odbije na życiu każdego z mieszkańców Tarnowa. Bo Tarnów to piękne miasto, które zasługuje na lepszą przyszłość i na jeszcze więcej piękna. I chcę powiedzieć, że rozmawialiśmy tutaj o Teatrze Tarnowskim. To jest coś niesłychanego, że społeczność Tarnowa, że władze Tarnowa, te, które były, ale także i te przyszłe, Tak chcą mieć porządny teatr zawodowy w Tarnowie. To jest duma miasta. I ja postaram się Państwu w tym pomóc. Na tyle, na ile będę mógł. Chcę wesprzeć teatr w Tarnowie, ponieważ wiem, że on nie jest tylko teatrem. On jest miejscem tak naprawdę tworzenia tego, po co społeczności żyją, czyli kultury. Bo to jest najwyższe zwieńczenie wszystkich naszych codziennych trosk i pracy. Nie zostawię teatru w Tarnowie wyłącznie na łaskę rynku i budżetu miasta. Obiecuję i mam nadzieję, że przyszły kandydat doskonale będzie wiedział, co z tymi pieniędzmi zrobić, żeby to było jak najbardziej efektywne. Krzysiu Nowak, który jest jedynką naszą na listach do sejmiku wojewódzkiego. Proszę Państwa, no jeśli chcecie, żeby nadal Barbara Nowak już się nie zajmowała dziećmi w Małopolsce i pielgrzymkami i całym tym fanatyzmem, który wniosła. Jeśli rodzice mają być spokojni, że ona odeszła z kuratorium małopolskiego, to naprawdę chcecie Barbarze Nowak powierzyć miliardy z Unii Europejskiej? Na co to pójdzie, przepraszam bardzo? No z tego co wiem, to pójdzie na sanktuaria maryjne na północy Polski, bo w tym się głównie zajmowała. Pójście do tych wyborów to jest nic innego jak dokończenie zmiany i zatrzymanie osób typu Barbara Nowak, zatrzymanie tych, którzy państwo polskie traktowali jako własny portfel, z którego się wypłaca pieniądze swoim kolegom. Bo tak tak naprawdę to działało. Mamy tutaj jeszcze wielu innych wspaniałych kandydatów i kandydatki. Bardzo Was proszę, idźcie na te wybory. To jest absolutnie kluczowe. Nie zróbmy tego, co się w polskiej historii wiele razy zdarzało. Wygrywaliśmy wielką bitwę pod Grunwaldem, a potem się rozchodziliśmy do domu. Nie, Grunwald jeszcze trwa.
Dziękujemy bardzo. Wszystkich Państwa zapraszamy w takim razie na otwarte spotkanie o 15:30 do Lustrzanej Piwnicy.
Chyba że ktoś ma jakieś pytanie jeszcze z Państwa? Dziękuję. Dziękujemy bardzo.
Ja mam pytanie. Kto z panów czy z pań chce coś zrobić dla ulic, dla dróg w Tarnowie, którymi się już nie da jeździć? A pan.
To może ja odpowiem, dobrze?
Bo tam pan się zgłaszał.
Ale to może kandydat na prezydenta, to jest pytanie.
Tak, szanowna pani, nazywam się Jakub Kwaśny, kandyduję na prezydenta miasta Tarnowa. Jak pani dobrze wie, miasto to jest bardzo szeroki organizm, ale to także przestrzeń do wspólnego działania i to, że dzisiaj tutaj stoimy i reprezentujemy tak naprawdę koalicję 15 października, to jest dobry sygnał, który poszedł w Polskę, Że tu takie miasta jak Tarnów będą dostrzegane przez władze centralne. Z tym mieliśmy przez ostatnie lata bardzo duży problem. I ja już odpowiadam na pani pytanie. I samorządy w Polsce zostały pozbawione w przypadku Tarnowa kilkudziesięciu milionów złotych. Ale z zapowiedzi, które słyszymy z Warszawy, finansowanie samorządów będzie zmienione. To znaczy te utracone dotychczas dochody znów wrócą jakby do miast, również miast średniej wielkości. Bo tylko wtedy, kiedy zarobimy, kiedy będziemy mieć dochody, będziemy mogli łatać dziury i remontować drogi, ale jak pani pewnie zauważy i wie, już w tej materii też coś się dzieje. Łatamy po zimie, jest harmonogram, ale bo jest odpowiedni harmonogram, nie ma też tyle rąk do pracy, które by to wszystko ogarnęły.
Przepraszam, nie zauważyłam jeszcze. No bo jeżdżę po Tarnowie dużo.
A jak pani wie, jeżeli byśmy chcieli zrobić szybko i naraz, to byłoby to 2 czy 3 razy droższe. My oglądamy jednak każdą złotówkę dookoła, tak żeby to zrobić z poszanowaniem również publicznych środków, więc przepraszamy, troszkę cierpliwości, ale będziemy te dziury łatać i będziemy też nowe drogi budować.
Wcześniej bym chciała, żeby były załatane dziury, a potem nowe.
Przepraszam, zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy dość istotnej. Proszę Państwa, no nie jest tajemnicą, bo przecież to była troska Tarnowa przez lata, że poprzednia władza planowała przenieść siedzibę grupy Azoty Tarnów poza miasto Tarnów, poza to miejsce, gdzie się właściwie ta grupa urodziła. To by oznaczało tak naprawdę degenerację całego zakładu i prawdę mówiąc zniszczenie azotów tarnowskich. I bardzo się cieszę, że mogę Państwu przekazać, że wybrane nowe szefostwo grupy Azoty Tarnów jest z Tarnowa, jest z Tarnowem związane i na pewno nie pozwoli na przeniesienie siedziby tej grupy, wręcz przeciwnie, będzie ją rozwijało tu. I to, co było taką zmorą nocną, że Tarnów straci miejsce jednej z największych grup przemysłowych w Polsce, na szczęście minęło. Minęło przez głosowanie. I dlatego jeszcze raz apeluję, głosowanie jest tu kluczem. Idźcie głosować w tych wyborach samorządowych. Bardzo was proszę.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Kończymy w takim razie briefing. Dziękujemy za pytania ze strony mieszkańców. Siłą każdej władzy są obywatele, a jej energią właśnie takie pytania ze strony mieszkańców Tarnowa. Dziękuję bardzo i zapraszam na otwarte spotkanie.
Dzięki.